Cześć! W dzisiejszym odcinku poznacie Xiaomi 12X, czyli obecnie mój ulubiony telefon od Xiaomi. Dlaczego? Zaraz Wam powiem. Zaczynamy! Xiaomi 12X jest modelem pozycjonowanym niżej od Xiaomi 12, z kolei góruje nad wersją Lite, o której zapomnijcie i dołóżcie sobie do tego modelu. Naprawdę warto, ale zanim się o tym przekonacie, zaczynam od podstaw. Xiaomi 12X jest poręcznym i lekkim smartfonem, bo waży 176 gramów przy przekątnej ekranu wynoszącej 6,28 cala. Dzięki temu, że nie jest toporny jak pozostali członkowie rodzeństwa, to bardzo wygodnie i przyjemnie się go obsługuje, nawet jedną ręką. Jak sami widzicie, telefon ma mocne zaokrąglenia ramek łącznie z ekranem, co jak dla mnie wpływa dodatkowo na komfort użytkowania. Front pokrywa szkło ochronne Gorilla Glass Victus i folia ochronna. Jeśli nie lubicie brzydkich rys na ekranie, a uwierzcie mi, że folia bardzo szybko je zbierze, to od razu zainwestujcie w dodatkowe szkło hartowane. Ramki to aluminium, a tył to Gorilla Glass 5. Standardowo nie mamy certyfikowanej odporności na wodę i pył, ale telefon ma w środku uszczelki, które mają zapobiec zamoczeniu. Obudowa jest bardzo śliska, dlatego polecam Wam założyć dodane do pudełka silikonowe etui, co jak wiadomo zabezpieczy też telefon przed zarysowaniami i ogólnie upadkiem i roztrzaskaniem się eksplozją. Xiaomi 12X może pochwalić się głośnikami stereo, które grają całkiem przyjemnie. Jedyne, czego mi w nich brakuje, to większej głębi, bo czasem dźwięk wydaje się zbyt spłaszczony, zwłaszcza przy maksymalnej głośności. Oprócz głośników na obudowie mamy wygodnie umiejscowione przyciski o przyjemnym skoku. Jest też dioda IR do sterowania domowymi urządzeniami, złącze USB typu C i tacka SIM mieszcząca dwie karty SIM bez możliwości rozbudowy o kartę pamięci microSD. Czytnik linii papilarnych umieszczony jest w ekranie i nie mam zastrzeżeń do jego pracy, bo jest szybki i precyzyjny. Natomiast to kolejny smartfon, w którym dla mnie osobiście jest on położony za nisko, przez co czuję czasem dyskomfort, kiedy nienaturalnie wyginam kciuk, dotykając czujnik. AMOLEDowy ekran oferuje rozdzielczość Full HD Plus 2400 na 1080 pikseli i jest w proporcjach 20:9. Maksymalne odświeżanie obrazu wynosi 120 Hz, dzięki czemu możemy liczyć na płynniejsze animacje. Jasność to 1100 nitów, czyli nie ma problemów z odczytywaniem treści przy dużym słońcu. Odwzorowanie kolorów i ostrość jest zdecydowanie na poziomie flagowców, tym bardziej, że ekran jest wspierany standardami Dolby Vision i HDR10+. Ma wysoką częstotliwość odświeżania dotyku, która wynosi 480 Hz i jest to istotne na przykład dla graczy, aby reakcja na dotyk ekranu była jak najszybsza. Procesor w tym modelu to nie najnowszy już Snapdragon 870 i szczerze mówiąc To bardzo dobrze, bo droższe rodzeństwo wyposażono w Snapa 8 generacji pierwszej i okej, są dzięki temu minimalnie szybsze, ale Snap 870 przede wszystkim mniej się grzeje. Aplikacje uruchamiają się bardzo szybko, nie spotkałem się również z przecinkami czy dłuższym namyślaniem się telefonu. Korzystając z Xiaomi 12X naprawdę ma się poczucie, że mamy w ręku flagowca, a kosztują przecież mniej niż 3000 zł. W grach możemy ustawić najwyższe ustawienia graficzne, a w kwestii wspomnianego nagrzewania się telefon robi się ciepły, ale nie gorący, tak jak w przypadku chociażby Xiaomi 12. Pamięć wewnętrzna w tym modelu to 128 GB, a jeśli potrzebujecie więcej, to jest też wersja 256 GB. Pamięć operacyjna wynosi optymalne 8 GB z opcją dopalenia tak zwanym wirtualnym RAM-em. Natomiast te 8 GB na pokładzie w zupełności nam wystarczy. W kwestii łączności mamy Bluetooth 5.2, dwuzakresowe Wi-Fi, NFC do płatności zbliżeniowych, jest też obsługa sieci 5G, ale jak wiadomo, aby z niej skorzystać, trzeba być w zasięgu plus mieć odpowiedni abonament od operatora. Co do baterii mamy ogniwo o pojemności 4500 mAh. Do pełna naładujemy ją w około 45 minut, a to dzięki 67W ładowaniu. Ładowarka na szczęście znajduje się w pudełku. Batka przy intensywnym korzystaniu wystarcza na jeden dzień, przy bardziej oszczędnym około 1,5 dnia. Wadą Xiaomi 12X jest brak ładowania indukcyjnego i zwrotnego. Mi szkoda. Co do aparatów, frontalny obiektyw posiada 32-megapikselową matrycę o świetle 2,5. Algorytmy, jak to bywa u Xiaomi, lekko wygładzają naszą skórę, ale można wyłączyć ten efekt. Poza tym mamy akceptowalną szczegółowość i dobre odwzorowanie kolorów. Efekt bokeh działa dobrze, precyzyjnie separując naszą postać od tła. Przechodzimy na tył i zaczynamy od głównej 50-megapikselowej matrycy o świetle 1.9 i technologią łączenia 4 pikseli w jeden. Zdjęcia, jakie wykonamy za pomocą tego aparatu, mają dobre kontrasty, odwzorowanie kolorów i zadowalającą szczegółowość, co widać przybliżając obraz. Jak za swoją cenę jest bardzo dobrze i na pewno będziecie zadowoleni korzystając z tego obiektywu również w nocy, ze względu na wsparcie optycznej stabilizacji. Z mroku wydobywana jest optymalna ilość szczegółów, kolorystyka jest ok, jak i ostrość. Ze względu na brak teleobiektywu przybliżenie jest tylko cyfrowe i najlepiej korzystać maksymalnie z dwukrotnego, jeśli zależy nam na jak najlepszej jakości. Od pięciokrotnego wzwyż jest coraz gorzej. Obiektyw niżej to 5-megapikselowa matryca służąca do zdjęć makro, niestety. Odwzorowanie kolorów i szczegółowość fotek jest na duży plus, na pewno oferuje lepsze efekty niż spora część telefonów na rynku. Ostatni obiektyw ma 13-megapikselową matrycę ze światłem 2,4. Zdjęcia są na zadowalającym poziomie, ze zbliżoną kolorystyką do głównego obiektywu, ale oczywiście z niższą szczegółowością. Efekt beczkowania jest akceptowalny, ale wprawne oko zauważy mydełko na krawędziach zdjęć.
W kwestii filmików możemy nagrywać je w nawet jakości 8K, ale z niskim klatkażem. Najważniejsze są dla nas 4K i Full HD z 60 klatkami na sekundę i nagrania w obu tych rozdziałkach są przyjemne dla oka, bo mamy dobrą kolorystykę i ostrość. Plusem jest także działanie stabilizacji, przez co nagrania są bardzo płynne. Jeśli chcemy dopalić jeszcze stabilność nagrań, to mamy taką opcję w interfejsie aplikacji aparatu. No to przechodzimy już do podsumowania. Oto plusy Xiaomi 12X. Obudowa z materiałów premium, duża poręczność telefonu, bogata zawartość pudełka, szybkie 67W ładowanie, nie najnowszy, ale wciąż flagowy procesor, bardzo dobry zestaw aparatów, jak za taką cenę. Teraz czas na minusy, a są to brak certyfikacji na pyło i wodoodporność, brak złącza mini jack, brak miejsca na kartę pamięci, brak teleobiektywu. Pamiętajcie, że link do tego telefonu macie w opisie odcinka. Sprawdźcie sobie cenę. Moim zdaniem jest to całkiem dobrze wyceniony smartfon i polubiłem go dużo bardziej od Xiaomi 12 Lite i samej 12. Jeśli to nie będzie hit sprzedażowy, to sorry, popełniacie duży błąd. Dajcie znać w komentarzach, czy też tak uważacie po zapoznaniu się z tym modelem. A teraz subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na Insta i do zobaczenia wkrótce. Cześć!